Witam Was wszystkich. Dawno mnie nie było. Znowu bajzel, bo pielęgnice kopią. Na zmianę sejki albo zebry. Młode były już całkiem spore, ponadmiesięczne. No niestety jak zaczęło pływać po całym akwarium, to zostały zjedzone. Hm. Ale nie odławiam, bo no co z tym później wszystkim zrobię. Wcale nie ma tak dużo chętnych na zakup pielęgnic. Ale powiem Wam coś ciekawego, albo nieciekawego. Jak wszyscy wiemy, hobby kosztuje, więc dołączyłam sobie ponownie, a ponownie do tego, że już ponad dwadzieścia lat temu byłam w firmie Oriflame i z powrotem dołączyłam. Jestem tam od maja. Nie tylko sprzedaję produkty z katalogu, ale też polecam produkty, buduję swój zespół. Nie, to nie jest żadna piramida finansowa. Też tak myślałam, ale tak nie jest. Nie na tym polega piramida, że, że masz możliwość zarobku. A w momencie, kiedy oferujesz produkt z katalogu, który ma swoją cenę, a ty masz z tego rabat, no to tak naprawdę jakbyś sprzedawał produkty, czy sprzedawała w sklepie stacjonarnym, no to też nie sprzedajesz w cenie hurtowej, jaką kupujesz, tylko sprzedajesz z marżą. No i tak samo wygląda sprzedaż produktów w katalogu. Klient ma to, co widzi w katalogu. Ewentualnie może sobie mieć klientów bliższych i dalszych i ci bliżsi na przykład mają rabat. dziesięć procent ja takich mam. Albo takich, którzy jeżeli mają zamówienie za stówkę tak zwaną, to dostają ode mnie jakiś prezent. No i tak sobie po troszeczku dorabiam. Wolno to idzie, ale jakoś idzie. Żeby trochę to swoje hobby wspierać. Nie mam zamiaru z powodu podwyżek prądu rezygnować ze swoich zwierzaków. Ale trochę ich jest, ci, którzy mnie znają dłużej, to wiedzą, że to nie jest tylko to akwarium, na które teraz patrzycie. Ale jest tych zwierzaków trochę, bo są i koty, i pies, i króliki, świnka morska, gekony, lamparcie, żaba rogata. Córka też ma jeszcze dwa akwaria. Jest tego sporo. Każdy chce jeść. Praktycznie każdy chce być ogrzany. No, ale coś za coś, tak? A jak się ma swoje hobby, no to trzeba też koszty ponosić. I z drugiej strony, gdybyśmy wszyscy liczyli, ile na co wydajemy, no to człowiek by nic nie robił, tylko czekał na swój koniec, tak? No nie, no, no nie można żyć tylko w ten sposób, żeby egzystować i podstawowe tylko rzeczy gdzieś tam spełniać i nic z tego życia nie mieć. Trzeba mieć chociaż trochę przyjemności. Nie samą pracą, jedzeniem i nie wiadomo, czym człowiek żyje. Ja lubię to, co mam i I miło jest popatrzeć na koniec dnia po pracy. Trochę mi się nie podoba, że się zamęt zrobił, ale trochę w akwarium się takiego osadu zebrało na szybach. Coś z wodą ostatnio grzebali, musiałam praktycznie po podmiance zrobić kolejną podmiankę, bo wszystko zaczęło pływać przy powierzchni, więc ewidentnie jakaś chemia poszła. No ale czasami tak robią. W tej chwili już jest w porządku, wszystkie pływają, więc jest ok. Nic tak naprawdę nie padło, więc się udało. Słuchajcie, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, cokolwiek, to piszcie w komentarzach. Ja od razu jakby z góry mówię, że tych, którzy, nie mówię tutaj o subskrybentach, bo my tutaj jakby się szanujemy nawzajem, ale od czasu do czasu pojawia się jakiś hejter, który pisze dziwny komentarz o filmiku, który wstawiałam pięć lat temu na przykład, tak, albo cztery lata temu i mi ubliża. I nawet mi się chce, nie chce spojrzeć na datę zrobienia. Więc pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.